Witajcie kochane, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak odróżnić włoską keratynę oryginalną supermocną od innych produktów keratynowo-podobnych, takich innych keratyn, tak jak ta żółta keratyna, Yellow Grains, czyli miękka keratyna słaba. I pokażę Wam, jak właśnie koło keratyny oryginalnej włoskiej supermocnej wyglądają te inne. I pokażę Wam też na pasemku włosów, czym one się różnią, na jakiej temperaturze, a potem na koniec filmu zobaczycie, jak w lampie ultrafioletowej, czyli takiej lampie UV zwykłej do robienia paznokci, na przykład żelowych, możecie odróżnić włoską keratynę od innych jakichś zwykłych, miękkich keratyn. Tą żółtą na przykład łatwo po kolorze odróżnić, ale na przykład jest też coś takiego, czyli takie woskowe, keratynowe kulki transparentne. I pokażę Wam, jak to się wszystko zachowuje na pasemkach i opowiem coś o tym więcej. Te z Was, które już oglądały wcześniejsze moje filmy, gdzie opowiadam, tutaj jeszcze załączę w linku o tam właściwościach keratyny włoskiej supermocnej, czyli tej, która możecie nosić pasemka założone na taką keratynę nawet 5-6 miesięcy, te zgrzewy nie zsuwają się, nie spadają, są odporne na farby. I to jest też keratyna szczególnie polecana, jeśli ktoś nosi włosy dziewicze, virgin, bo takie włosy są tak drogie, że jak doczepicie je na byle jaką keratynę miękką, one Wam powypadają się, przerzedzą te pasma już nawet po 2 tygodniach, albo całe pasma będą spadać, czyli wyrzucone pieniądze. Dlatego lepiej zainwestować właśnie w keratynę włoską supermocną, która też jest niestety o wiele droższa. Pokażę Wam też taką keratynę, to jest miodowa, miękka keratyna, taka słaba. Taką też dostaniecie w naszym sklepie. Ona niestety właśnie ta keratyna nie jest odporna na farbowanie, te pasemka czasem lecą, same spadają. I to jest trzeci rodzaj keratyny. Ona jest niby na pierwszy rzut oka podobna do włoskiej supermocnej, ale jest to też taka keratyna słaba, miękka. I pokażę Wam właśnie obok siebie, czym one się różnią. Już tutaj widzimy na pierwszy rzut oka, że się różnią te kuleczki wielkością i kształtem, ale pokażę Wam to lepiej zaraz. Przygotowałam sobie tutaj takie pasemka włosów, do których doczepię keratynę. Tutaj pasemko numer 1 doczepię keratynę włoską. Tutaj do pasemka numer 2 żółtą, czyli yellow podpisałam, a clear, czyli przeźroczysta, doczepię do tego pasemka numer 3. I pokażę Wam, jak każda z tych keratyn się zachowuje, w jakiej temperaturze się rozpuszcza. Oczywiście pamiętajcie też o tym, że właśnie te keratyny miękkie się bardzo łatwo ściągają, to jest dziecinnie proste, natomiast keratyna włoska troszkę trudniej się ściąga, ale komfort noszenia jest zdecydowanie zupełnie inny. Tutaj mam zgrzewarkę. Taką zgrzewarkę też możecie kupić w naszym sklepie www.mymesisfabrykawlosa.pl. Ona ma taką fajną końcówkę, z którą bardzo jest wygodnie pracować, jeśli zakładamy na przykład ponownie włosy lub pracujemy na włosach z kitki, bo ona ma taką fajną końcówkę i ona ma regulację temperatury. Ta regulacja temperatury jest niezmiernie ważna. Widzicie tutaj, ponieważ keratyna miękka rozpuszcza się na przykład w temperaturze 120 stopni, a włoska w temperaturze 180. Także musicie mieć koniecznie zgrzewarkę z regulacją temperatury. Jest to bardzo ważne. I ja sobie zaraz włączę tą zgrzewarkę. I zacznę od keratyny, o właśnie tak, tutaj on to jest włączone i zacznę od temperatury 120 stopni, bo zacznę od pracy na tej keratynie miękkiej. Także widzicie, nastawiłam na 120 stopni. Teraz musicie około 5 minut poczekać, aż zgrzewarka się nagrzeje. I tutaj do tego pasma oznaczonego numerem 2 Yellow doczepię sobie właśnie tą miękką keratynę Yellow Grains. Tutaj temperatura właśnie roztapiania 120 stopni jest to bardzo ważne, bo przy wyższej temperaturze ona jeszcze bardziej się będzie ciągnąć, będzie się źle pracować na niej. Także 120 to jest idealna. I tutaj taka jedna kuleczka praktycznie starczy na jedno pasemko. Zobaczcie, ta keratyna, ona tak się troszkę ciągnie i klei, keratyna miękka. I tutaj jak tak kilka razy, to do wszystkich keratyn jest ta sama metoda, jak kilka razy po prostu tak przesuniecie zgrzewarką, ta keratyna obejmie wszystkie te włoski, że takie stopi idealnie w to pasemko, wtopi idealnie w te włosy, żeby to pasemko się trzymało, żeby to wszystko razem dobrze się skleiło. Oczywiście to troszkę czasem parzy w palce, także jak nie jesteście przyzwyczajone, to są takie osłonki pomarańczowe też w naszym sklepie, które też można sobie takie ochronki na palce założyć i będzie wtedy prościej. Dobrze, czyli już jedno właśnie pasmo zrobiłam. I tutaj obetnę sobie tą końcówkę, bo ona jest nieładna. I mam pasemko gotowe, przygotowane właśnie z żółtą keratyną miękką. Pamiętajcie też, że keratyny właśnie miękkie są o wiele tańsze od włoskiej. Tutaj pokażę Wam jeszcze jedną właśnie keratynę miękką, tą przeźroczystą. To się nazywa keratyna zwykła, przeźroczysta albo wosk, taki clear. W różnych sklepach to się różnie nazywa.
I to są takie kuleczki. Wielkością są bardzo podobne do keratyny tej żółtej. Tylko po prostu są przeźroczyste, czyli kolor mają taki jak włoska. Przetrę dokładnie, umyję sobie tutaj takim zwykłym wacikiem suchym, przetrę sobie końcówkę zgrzewarki, żeby nie został żaden ślad po poprzedniej keratynie. Takie czyszczenie zgrzewarki to zawsze też właśnie jak ona jest gorąca trzeba przeprowadzać, bo wtedy to się odklei łatwo. Po prostu nie czekajcie, aż to Wam zaschnie, bo potem będzie trudniej to odkleić. I tutaj tak samo jeden taki drops wkładam, tak samo temperatura 120 stopni, to się w ogóle nie zmienia. Wkładam sobie, widzicie, ona się jeszcze bardziej ciągnie, a do tego ta przeźroczysta, co tutaj mam, to jeszcze bardzo dziwnie pachnie, tak troszkę plastikowo pachnie. I to samo, czyli robię tutaj nową końcówkę na włosach i to mam oznaczone numerkiem 3 i podpisane clear. Te oznaczenia specjalnie porobiłam, bo na końcu filmu Wam pokażę jeszcze, jak w lampie UV to wygląda. Czyli tutaj też robię tak samo, w ten sam identyczny sposób pasemko jak wcześniej, a tą końcówkę taką nieładną sobie utnę. Tutaj w tym filmie Wam pokazuję, jak robię takie zakończenie, takie końcówki, raczej to pod ringi, ale bo na płasko to by były bardziej takie do założenia tak normalnie, ale po prostu tak mi jest wygodniej. Zobaczcie, jak to się ciągnie. Tutaj widzicie te resztki keratyny, jak się ciągną bardzo, tej miękkiej cały czas. To jest następna charakterystyka taka właśnie miękkiej keratyny. I też dokładnie sobie przetrę od razu tym suchym wacikiem zgrzewarkę, żeby ją wyczyścić z pozostałości tej keratyny, a na końcu Wam pokażę keratynę włoską. Czyli tak, przemieniam temperaturę, przekręcam teraz na 180 stopni, czyli na maksa. I czekam kilka minut, aż zgrzewarka mi się rozgrzeje. Tak wygląda keratyna włoska supermocna, która jest dostępna w naszym sklepie. Jest to dosyć droga keratyna, bo taka baczuszka maleńka 20 gram kosztuje około 45 zł. Teraz mamy luty 2020. I tutaj będzie potrzeba kilka takich granulek na jedno pasemko. Ale i tak taka keratyna jest dosyć wydajna, bo na około 100 pasemek Wam powinno starczyć, jak dojdziecie do wprawy, taka właśnie jedna paczka, a naprawdę komfort noszenia jest genialny. I nasze gotowe pasma z końcówką keratynową też są zakończone włoską keratyną supermocną. Także jest to bardzo ważne, bo te włosy gotowe, które u nas kupicie, też bardzo się fajnie nosi, ponieważ pasma nie wypadają, nie zsuwają się, włosy nie lecą. To są charakterystyczne właśnie cechy keratyny włoskiej supermocnej. I zobaczcie, tutaj w ten sam sposób keratyna włoska się w ogóle tak nie ciągnie jak te keratyny miękkie, bo jest to keratyna twarda, czyli z nią się zupełnie inaczej pracuje.
O wiele łatwiej. Właśnie jedyna wada to jest ściąganie, bo przy ściąganiu się trzeba troszkę napracować, ale komfort noszenia jest nieporównywalny. No i tutaj sobie też robię pasemko, które u góry utnę ładnie. Tak naprawdę praca z keratyną włoską czy ściąganie to jest tylko kwestia przyzwyczajenia. Jeśli na przykład jesteście fryzjerkami, to wasze klientki na dłuższą metę będą zachwycone włoską keratyną na pewno. Bo można farbować włosy bez problemu, można wszystko robić, po prostu te pasma nie lecą, nie spadają, włosy nie wypadają. I zobaczcie tutaj zgrzewarka, w ogóle nie ciągnie się nic, na zgrzewarce nawet nie pozostają takie ciągnące, niefajne tej nitki jak przy tych keratynach miękkich. Zobaczcie teraz, wszystkie trzy pasma, jak obok siebie oglądamy, wygląda to niby tak samo, dlatego właśnie specjalnie je podpisałam na początku filmu. Wygląda to niby tak samo i tylko po prostu później właśnie przy roztapianiu widać tą różnicę przy zakładaniu tych pasm i oczywiście przy noszeniu. I keratyna włoska supermocna, czyli z temperatura 180 stopni się roztapia. I zobaczcie, jak ona jest podobna jednak do tej zwykłej, miękkiej, przeźroczystej. Różnice są takie właśnie tylko, że ta miękka ma okrągłe pasemka. I teraz Wam pokażę test, okrągłe kuleczki, przepraszam. Teraz Wam pokażę test w lampie. W lampie też jak wkładamy trzy te wykonane pasma, wszystko wygląda identycznie. Zgrzewy wyglądają zupełnie identycznie, nic nie świeci w lampie. Czyli tak naprawdę pasma, jeżeli kupicie gotowe pasma zakończone keratyną włoską, to tylko podczas noszenia czy podczas zakładania będziecie czuć różnicę, bo w lampie nie można tego wykryć. Ale jeżeli kupicie osobno keratynę włoską supermocną, to można od razu w lampie się przekonać, w takiej zwykłej lampie UV do tipsów, która jest włoska, która nie jest, która jest mocna, która nie jest. Patrzcie, włoska keratyna świeci na niebiesko. Po prostu świeci nam w lampie UV, a zwykłe keratyny miękkie nie świecą w lampie. Oczywiście ona tylko właśnie świeci przed założeniem na włosy, na całe szczęście. Zobaczcie, tu mam trzy granulki keratyny włoskiej. Widzicie wy dokładnie, że one świecą, że są niebieskie. A tu obok te dwa to są granulki keratyny tej miękkiej, tej taniej. Czyli ona w ogóle nie świeci. Wygląda niby bardzo podobnie, tak na pierwszy rzut oka, tylko widzicie, ta miękka jest większa i w kształcie kulek, a ta włoska jest troszkę bardziej kwadratowa, ale w lampie możecie bez problemu zobaczyć. Tak samo zobaczcie, tutaj po prawej stronie keratyna żółta też nie świeci w lampie, natomiast włoska świeci po prostu na niebiesko. Czyli to jest najprostszy sposób, żeby zobaczyć, czy keratyna włoska jest oryginalna, czy nie. Pamiętajcie, że jeżeli już są zrobione pasemka, tak jak wcześniej Wam pokazałam, to po prostu to już nie świeci, już nie widać tego na całe szczęście, bo tak to byśmy na głowie po prostu na przykład na dyskotece czy gdzieś światło UV, by to było widać te zgrzewy, a tak to nie widać. Także i zobaczcie, gotowe pasemko, ta keratyna się już nie świeci, bo jest jej na tyle mało w te włosy wtopiona, że to nie świeci w lampie.
A osobno tutaj, osobno w paczce czy w granulkach właśnie świeci, czyli tak najprościej można poznać keratynę włoską oryginalną od tej nieoryginalnej można odróżnić. Mam nadzieję, że ten film był dosyć wyczerpujący i że Wam troszkę przybliżyłam ten temat, jak to samemu można odróżnić. Jeżeli chcecie kupić keratynę włoską, zapraszam do naszego sklepu. Dziękuję też za oglądanie tego filmu, subskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę.